Czy wiesz, że każdego roku w Polsce wyrzuca się setki ton przeterminowanych leków do zwykłych śmietników, kanalizacji i lasów? To ogromne zagrożenie dla naszego środowiska i zdrowia.
Zawarte w lekach substancje przenikają do gleby i wód gruntowych, zatruwając przyrodę i wracając do nas w wodzie, którą pijemy. Większość ludzi nie wie, że leki powinno się oddawać do specjalnych pojemników w aptekach, a to właśnie chcemy zmienić.
Nasza misja?
Edukacja społeczeństwa na temat prawidłowej utylizacji leków i ochrona środowiska przed ich szkodliwym wpływem.
No.
Dlatego stworzyliśmy projekt Lek bez śladu,
który realizujemy w ramach Ogólnopolskiej Olimpiady Praktycznej Zwolnieni z Teorii.
Dzięki naszej pracy udało nam się dotrzeć do tysięcy osób z różnych szkół na terenie miasta Tczew. Przeprowadziliśmy również zbiórkę farmaceutyków w czterech tczewskich aptekach.
Nie osiągnęlibyśmy tego wszystkiego bez wsparcia naszych wspaniałych partnerów i sponsorów: Eko A B C, Przedszkolu Fasolka oraz Tęczowe, INTERReklamy oraz naszej szkole, czyli pierwszym L O w Tczewie.
Wasza pomoc pozwala nam działać na jeszcze większą skalę. Teraz czas na Ciebie. Sprawdź, czy w Twojej aptece są pojemniki na przeterminowane leki i nie wyrzucaj leków do kosza ani toalety.
Udostępnij ten film i pomóż nam szerzyć świadomość. Lek bez śladu. Działamy dla zdrowia i dla środowiska.